Z Ewangelii według świętego Łukasza. Szczęśliwy ten, kto będzie ucztował w Królestwie Bożym. Ewangelia to jest opowieść o szczęściu człowieka. A człowiek jest szczęśliwy wtedy, gdy ucztuje. I Bóg o tym wie. Przygotował dla nas ucztę, najwyborniejszą, najpiękniejszą. Niebo, które można sobie wyobrazić jako ucztowanie. Ale uczta nie ma żadnego znaczenia i nie ma żadnego sensu, nawet najpiękniejsza, najwykwintniejsza, gdy ucztuje się samemu. Ucztowanie w samotności jest szalenie przykre. Uczta jest piękna wtedy, gdy jesteśmy otoczeni miłością i gdy podczas uczty możemy dawać miłość. Uczta jest piękna wtedy, gdy gospodarz jest blisko i gdy gospodarz udowadnia nam, jak bardzo nas kocha. Po to będzie uczta w niebie. Do zobaczenia jutro.